Jak można podsumować to spotkanie?
No na pewno ciężki mecz, nie taki, jakiego myślę każdy tutaj się spodziewał. Znowu gdzieś mamy dużo sytuacji, nie strzelamy i dostajemy przysłowiowego gonga i musimy gonić wynik. No nie możemy tego, nie może tak się dziać, szczególnie tutaj na naszym boisku. No powinniśmy wychodzić jak po swoje, każdy tu powinien przyjeżdżać i zdawać sobie sprawę, że to jest twierdza Lublin i tutaj nie mamy prawa przegrywać, remisować i nawet tracić głupich bramek, takich jak dzisiaj, no bo to są niepotrzebne nerwy, ale na szczęście udało się wygrać.
Można powiedzieć, że dzisiaj wynik lepszy niż gra, bo tuż przed golem na trzy do jednego Podla- Podlasie strzeliło w słupek.
No zdecydowanie tutaj miało sytuację, żeby wyrównać, dopisała nam troszeczkę szczęścia. Potem od razu wyprowadziliśmy kontrę na trzy jeden i to już na pewno uspokoiło mecz.
E, niestrzelony rzut karny drugi z rzędu to też na pewno was bolało, bo ten początek meczu był wyjątkowo nieudany.
No to też, no nie wiadomo jak to wytłumaczyć, trenujemy te, to na treningach, mamy bardzo doświadczonych zawodników, którzy dobrze wykonują jedenastki, a, a gdzieś to w meczach nie możemy strzelić, nie wiem jaka to jest przyczyna, ale na szczęście gdzieś tam udaje się z tych akcji strzelać, chociaż wynik mógł być dużo większy, bo mieliśmy jeszcze sporo sytuacji.
Na wsparcie kibiców dzisiaj nie mogliście liczyć.
No, nie mogliśmy, ale to no nie możemy się dziwić, że ich nie było. Zdajemy sobie sprawę, jaka jest sytuacja, jakie, jakie mamy miejsce w tabeli. Na pewno nie takie, jak oczekują kibice, ale będziemy robić wszystko, żeby, żeby poprawić naszą grę, poprawić przede wszystkim wyniki i mamy nadzieję, że z meczu na mecz będzie ich coraz więcej.
Teraz jedziecie do Sieniawy, tam zawsze Motorowi grało się ciężko.
Zawsze grało się ciężko, każdemu tam się grało ciężko, tam specyficzny teren, silna fizycznie drużyna, ale myślę, że trenerzy przygotują odpowiednią taktykę na ten mecz i, i mamy nadzieję, że, że przywieziemy komplet punktów do Lublina.
Mimo wygranej dziś chyba jeszcze bardziej bolą teraz te stracone punkty z Jutrzenką Giebułtów, bo sytuacja w tabeli wyglądałaby zupełnie inaczej, gdyby, gdybyście mogli sobie te punkty dopisać.
No tak, zdecydowanie tutaj, jeżeli byli, wygralibyśmy mecz w Giebułtowie, mielibyśmy może nie rewelacyjną sytuację, ale dosyć komfortowo, żeby atakować te, te drużyny z czołówki, bo mielibyśmy bardzo małą stratę punktową, aczkolwiek no nie możemy też tutaj się załamywać, bo jeszcze nie jest, nie jest tragicznie. Drużyny z góry tabeli też gubią punkty, zostały nam mecze bezpośrednie z tymi drużynami. Zdajemy sobie sprawę, że pewnie kibice myślą, że z tą grą, co prezentujemy, no będzie ciężko jakieś punkty, ale, Ale mam nadzieję, że z drużynami z górnej części tabeli pokażemy charakter i pokażemy, kto zasługuje na awans w tej lidze.
Wierzycie jeszcze tak naprawdę, że włączycie się w walkę o awans? Jakie wygląda atmosfera w drużynie w tej kwestii?
Atmosfera, wiadomo, no, jest sportowa złość w drużynie, ale, ale każdy tutaj każdego próbuje motywować, napędzamy się wzajemnie i tutaj nie ma odpuszczania, każdy jeszcze wierzy w awans. Wierzymy w to, że, że możemy awansować w tym sezonie.
Długo rozmawialiście po tym meczu z Jutrzenką właśnie. Co, co się wydarzyło w ogóle? Jakieś, jakieś wnioski po tym meczu wyciągnęliście?
Mieliśmy analizę meczu, myślę, że każdy też widział, jak wyglądał mecz. E, dosyć niefortunna, niefortunnie stracona bramka ze stałego fragmentu, błąd indywidualny. Mieliśmy sporo sytuacji, też e, rzut karny nie chciało wpaść, e, bramkarz obronił. No zdarzają się takie mecze, wiadomo, szkoda, ale tak jak mówię, no my nie składamy broni i cały czas będziemy walczyć do samego końca o awans.
Jak tak rozmawiacie między sobą, to, to czego wam tak naprawdę najbardziej brakuje na początku tego sezonu? Zgrania jeszcze?
Myślę, że zgrania nie ma. Mamy bardzo doświadczony zespół, patrząc na, na nazwiska, jakimi dysponujemy. Myślę, że nie chodzi tutaj o zgranie, bardziej o skuteczność, bo, bo myślę, że no mimo tego, że dzisiaj strzeliliśmy te cztery bramki, to i tak ta skuteczność szwankowała, tak? I, i musimy poprawić skuteczność. Myślę, że, że jeżeli nad tym popracujemy mocniej, to, to w każdym meczu, każdy mecz możemy rozstrzygnąć na swoją korzyść.
Na treningach więcej wpada tych piłek do bramki?
Zdecydowanie więcej gdzieś, no wiadomo, na treningu ta presja jest troszkę mniejsza, noga nie drży. No a mecz to mecz jednak, tak, dochodzi presja wyniku, kibiców też, no ale, ale no grając w Motorze Lublin musimy sobie radzić z tą presją, tak, wiadomo jakie tutaj są oczekiwania i, i no musimy wygrywać.